Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, gramy sobie w Arama na EUW i tym razem, znaczy będziemy grać Brandem. No, nagrywam Branda chyba pierwszy raz, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy ja Brandem gram. Brand to był w swoim czasie jeden z moich ulubionych czempionów. To jest powtórka z gry Aram, w której ja gram Brandem. O tym tutaj panem. Ja bym sobie, kurde, włączył, czy ja mogę przedmioty włączyć? O, zrobimy sobie tak, jakby to był normalny mecz. Kamerę zrobimy sobie na Brandzie. O, i mamy tutaj ten. Mamy tutaj umiejętności jego i czy ja mogę przedmioty jego włączyć? O. Nie, to nie to. Fajnie by było, kurde, to zwinąć, ale tego chyba się nie da. To zwiniemy na razie. O, czat sobie włożymy. Czy my chcemy obie ramki? Nie. Coś takiego by to było. O, i teraz możemy sobie puścić to dalej. W ten sposób będzie to wyglądało. A ja tutaj wam ja wam zasłaniam, tak?
Ja się przesunę kawałek. O, w ten sposób mniej więcej, żeby tutaj wam nie zasłaniać tego z umiejętnościami, bo to replay zawsze, to wiecie. No i dobra. Idziemy. Kamerę na Brandzie. No i dobra. I będziemy sobie oglądać. No okazuje się, że ja byłem w czerwonej drużynie, nawet nie wiedziałem, bo wiecie, w czasie gry nie widać,
Pojawiły się stwory.
czy jesteście w czerwonej, czy w niebieskiej, bo przeciwnicy zawsze są wyświetlani na czerwono. No tutaj przeciwnicy nam tutaj... Na początku za dużo się nie będzie działo, ale nie martwcie się, zaraz się rozkręci. O. Przy okazji będę miał tutaj możliwość... Ja mam cooldowny na umiejętności, kurczę, jak widać. I tu z początku nie za bardzo radzę sobie, bo ja Brandem grałem bardzo, bardzo długo. Ale to... I tu bardziej team mój na początku. Tu bardziej team mój na początku robi robotę niż ja, no ale to się zmieni wkrótce. To on uciekł, zanim dostał. Tutaj trochę niepotrzebny flash, no ale... No tutaj oni oberwali dzięki temu, że dzięki pasywce Branda i dzięki E. To jest bardzo przyjemna umiejętność. Zawsze Brandem jak zdołacie podpalić przeciwników, zazwyczaj podpalacie W, no to fajnie by było rzucić E, żeby ten ogień wybuchł na przeciwnikach i zadał dodatkowe obrażenia, tak?
Seryjny zabójca.
No tutaj
Trupy w drużynie czerwonej.
Zyra, oczywiście, Zyra. Ale ja też tam dostaję asysty.
Przywoływacz się rozłączył.
O, no właśnie, to jest ten moment, kiedy ten Kha'Zix odszedł z gry. Nie wiem, czy on tam dostał DCK, czy co się stało. Ale w każdym razie on już nie wrócił do gry.
Koniec serii.
No ale da się wygrać grę nawet w czwórkę, bo już Arama mi się zdarzyło wygrać. O, no tu mnie zabili.
Koniec serii.
Ja się zaraz tu pojawię.
Koniec serii. Koniec serii.
Czy ja tutaj ten mam? No. Ja wam pokażę tu, jakie ja przedmioty mam złożone. Będę od czasu do czasu to pokazywał. O. Staram się tutaj miniony tępić, no bo wiadomo, ja jako Brand jestem bardzo dobry w tępieniu minionów. No tu tutaj nie ten... Przed chwilą nie rzuciłem E. To było z mojej strony głupie, bo te miniony dostałyby więcej damage'a, jakbym ja rzucił E. Gapa jestem, że tego odcinka nie nagrałem, bo chciałem nagrać. O, tutaj RK poszła, która ich tam dość sporo im tam zabrała jednak.
Koniec serii.
No tutaj trzeba przyznać, że ten Fist to... O, no, przeciwnik się tutaj do mnie uczepił. Aha. To był Wukong. Na szczęście nie zdołał do mnie podejść, bo ja zdążyłem uciec tam pod wieżę. I przeżyłem. Ojej. No tam mamy, kurczę, tą Kajsę, która, no, zabiliśmy ją, ale jeden z naszych poległ w zamian za nią. No ja zostałem zabity. Nie ma mnie chwilowo. Jest komunikat na czacie, że kupiłem kostur Archanioła. Wam pokażę. O. O, ja go dość wcześnie kupiłem, bo wyszedłem z założenia, że ja tutaj stanowczo za dużo ginę. Pokażę wam, co ja tutaj patrzyłem, czy mogę coś konkretnego kupić, ale ostatecznie nic tam wielkiego nie kupiłem.
Wyszedłem z założenia, że ten kostur, ta tarcza z kostura Archanioła tutaj jak najbardziej mi pomoże, bo tutaj z maną problemu nie mam, ale mam problem z przeżywaniem, z przeżywalnością. Zaraz też tam relajka wleci, która na brandzie jest bardzo, bardzo przyjemna. No tutaj mnie wieża się do mnie uczepiła.
Koniec serii. Koniec serii. Trzy trupy w drużynie czerwonej. Quadra kill w drużynie czerwonej.
No właśnie, tutaj macie quadrakilla dostali i zauważcie, że na moje konto też poszły tam te. O, widzicie, mamy wielką pałę do tego, do relay. Jak najbardziej. O, i książka.
Nie do powstrzymania. Koniec serii.
No i wracamy do walki.
W drużynie niebieskiej.
No, wolałbym jednak, żeby ta gra była nagrywana tak w czasie rzeczywistym, bo to inaczej wygląda, no ale co zrobisz? To była bardzo fajna gra i szczerze mówiąc zużyłem oba ponowne wybory bohatera, żeby dostać jakąś tam normalną postać. Bo mi z początku wyszła Sivir, ale tak średnio mi się chciało grać Sivir, chociaż w sumie mógłbym. Tutaj w tej grze akurat bym jako Sivir poradził sobie, myślę, całkiem fajnie, bo moi tutaj teammateci bardzo, bardzo no tylko, że mi tam dzięki temu, że ja rolowałem bohatera, to oddałem do pula Zairę, a ten gość wziął ją jak najbardziej i on się sobie nią poradził. No tutaj mój ult poszedł na przeciwników. Teraz zobaczymy, no już mamy 0-4-16.
O, takie tutaj zakupy idą. Dodatkowa książka i kryształek. Rela jeszcze nie mamy, ale zaraz będziemy mieli. No jeszcze przy tym baku jeszcze nie stać mnie było na kostru Relay.
Seryjny zabójca.
Ja się tutaj oczywiście trzymam z tyłu, no bo to jest jednak Brand. To nie jest postać, którą chcecie wychodzić na pierwszą linię, ale też to nie jest postać, którą chcecie stać kompletnie gdzieś tam z tyłu, bo ona jakiegoś potężnego zasięgu umiejętności nie ma. No tak jak tutaj widzicie, za daleko odszedłem i miałem problem, żeby tam zdążyć, no ale jednak tam Wukong dostał ode mnie to z tego W i zginął. Mamy wszystkie umiejętności, można by było całe combo tutaj puścić i jak oczywiście poszło tutaj combo, no ale ja oberwałem, ale przeciwnicy tutaj, no, zobaczymy, co ja tam kupuję. O, widzicie, jest relajka. Teraz przeciwnicy będą bardzo niezadowoleni, jak ja ich moimi umiejętnościami trafię. Coś tam jeszcze, ja na coś jeszcze czekam tam. Zaraz zobaczymy, co tam poszło. Prawdopodobnie kolejna książka chyba. Czy coś, co tam było? Czy to była maska? O, no. To te popioły przeznaczenia, czy jak to się tam nazywa. Do maski. Jak najbardziej. No. Standardowo poszło W i E. I znowu. Tam poszło całe moje combo.
Koniec serii.
Przeciwnicy tam dość solidnie oberwali. Oczywiście nie ode mnie, no bo tam ja to tak sobie tutaj coś robiłem, ale zawsze moje te... No tu nie trafiłem z W.
Dwa trupy w drużynie czerwonej.
W jest ważne na Brandzie, trzeba, kurde, W trafiać, już jest 2-5-22 w tym momencie. No jeszcze to nie jest ten moment, żeby te miniony znikały na WE, ale już niedługo. Już niedługo będę mógł kosić wave'y. A widzicie, już w tym momencie niebiescy tam był vote, ten był surrender vote. No. No ja tutaj za dużo healtha nie mam, to jest kurde, no właśnie. <laughs> Podeszłem nieostrożnie do wieży i wieża mnie zabiła.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
No moi teammateci, kurde, wiedzą, co robią. Nie bawią się w jakieś tam.
Inhibitor niebieskiej drużyny.
No to jest klasyczny błąd, który ja też tutaj w jednym momencie chyba popełniłem w tej grze. Chociaż może to w innej, nie w tej. Co my tam mamy? No na razie tylko ta maska dodatkowa weszła, widzicie? O, to tam weszło, więc zaraz będzie pełna maska. I będę się do Morellonomiconu przygotowywał. Aczkolwiek ten Morellonomicon mogłem sobie w sumie darować. No ale co zrobisz? O, on tutaj ten tam. <laughs> No to tutaj moje umiejętności tam trochę jednak im zadają, to chyba widać. Przynajmniej tam mam taką nadzieję, że jednak oni ich to boli. Jednak ich to boli, że tutaj w naszej drużynie jest Brand. To jest bardzo upierdliwy czempion, jak masz go jako przeciwnika, bo jego umiejętności bardzo, bardzo łatwo trafiają. Wystarczy, że przeciwnicy o tym zapomną i tutaj podejdą. No i tutaj już na tym etapie jesteśmy dość. Wow.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
No ja mam cooldowny, nie mam możliwości. Tu, no widzicie, ten tam.
Trupy w drużynie niebieskiej.
Ten Wukong się na mnie uparł bardzo, bardzo i udało mu się mnie zabić, no ale. No.
Unicestwieni.
No i ja mam już maskę i relajkę w tym momencie. Czyli klasyczne kombo na Brandzie. I dodatkowo weszła książka. Już w tym momencie ja idę w stronę Morellonomiconu. Możliwe, że to był mój błąd, bo tutaj ten Morellonomicon tak sobie miał znaczenie. Tutaj zginąłem praktycznie natychmiast. <laughs> A to jest ten moment, kiedy chyba, o którym ja mówiłem, że tutaj ja nie powinienem w tą stronę się teleportować, tylko powinienem pójść tutaj. Cofnąć się i wtedy oni by mnie tak łatwo nie zabili.
Koniec serii.
No, zaraz, zaraz ja tutaj odżyję. O, jestem. Nic ja tutaj ciekawego już nie kupię, bo brakuje mi pieniędzy. Miałem nadzieję, że ten ostatni przedmiot
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
tutaj zdążę kupić, ale to już jest sama końcówka. Tu widać, tak, że my jesteśmy pod ich bazą, już ich wieże są zniszczone i więc... No właśnie. Oni się poddali, żeby było jasne. My nie zniszczyliśmy ich tej, tylko się poddali. Dobra, dostaliśmy aktualizację na ten. Zreportowałem kogoś i dostał karę. Teraz, co my byśmy, kogo my byśmy tutaj... The Blank. Ja myślę, że tą Zairę bym shonorował mimo wszystko. To jest bardzo dobry gracz i on zdecydowanie zasługiwał w tej grze. Ja wam wy będziecie w tym odcinku widzieć replay, bo ja kurde zapomniałem włączyć nagrywanie, więc no niestety jest jak jest. Natomiast to nagrywam bezpośrednio po grze i omówimy sobie, co się tutaj stanęło się. Tak wygląda mój wynik. 2.827 to jest no jak zwykle, ja jestem supportem, więc to się tutaj tak jakby, no planowałem jeszcze tutaj Morellonomicon złożyć. Czy on miał sens? No niby nie mają jakoś wielkiego leczenia.
Więc ten Merelonomi kontakt tak sobie to tutaj miał sens, widzę. Nie przyjrzałem się. O kurde. Oni mieli ten? Oni mieli awka? Wow. Ja nawet nie zauważyłem, kurde, że oni mieli awka. Nie przyglądałem się. No ale on miał ten. On miał asystę i dwa ten, i dwa dedy. I coś tam nawet kupił, więc on świadomie tę grę ten. On świadomie wylazł z tej gry. No dobra, zobaczymy jeszcze, jak tam nasz damage był, chociaż przypuszczam nie za dobry. No. No ja tak średnio tutaj było ten, jest z damage'em, chociaż wyglądało tak, jakbym ja ten damage dawał, no ale pozostali w teamie byli tacy, że dajcie spokój. Zyra, kurde, patrzcie, ile Zyra damage'a zrobiła. No dużo jeszcze mi brakuje do tego poziomu, jakby nie patrzeć. No dobra, czy tutaj coś ten... Chyba nic w kliencie nie mamy do tego. Co to jest? Ashe i Karma, tak? Hall of Legends? A, to ten skin, który tam ten, który się ludzie burzą i słusznie, że on majątek kosztuje. <laughs> Tak. No dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Nie zapomnijcie dać lajka i napisać, żebym nie grał w tą grę, bo jestem gównem. <laughs> Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends.